Cześć i witam, to ja, D siedem K K zero. I dzisiaj będziemy sobie grać w Sliter kropka io. Oczywiście na początku się nazwiemy, no bo że jakby, że inaczej. Gram Play X, bo lepiej działa. Ale może w następnym odcinku sobie zagram w online'a. Nie wiem. Łatwo tutaj ich zabijać. Tylko że, kurde, zjada mi ten typ. O. Ty kur... Zabił mnie! No ja. Nie. Dlaczego w tych grach muszą być yy, recen... muszą być wystawione na... Mhm. Ważne byłoby dla mnie, gdybyście zostawili yy, łapkę w górę oraz subę z dzwoneczkiem, żebyście wiedzieli, co jest aktualnie na moim kanale. No bo filmów nie wrzucam regularnie, więc fajnie by było, gdybyście byli na moich odcinkach na każdym. Więc warto zostawić dzwoneczek. Hmm. O, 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 no kurde, zabił mnie. Muszę poprawić swój rekord, bo pamiętam, że na starym telefonie miałem bodajże jakieś dziesięć, dziesięć, dziewiętnaście tysięcy. Tak. Trochę dużo. No, ten telefon na szczęście działa nadal i nadal mam tą grę, więc może i bym wam pokazał. A po drugie, to nie wiem, czy było jakieś dziewięć, dziewiętnaście tysięcy, bo nie jestem pewien, że to było tyle, ale wiem, że było jakieś dziesięć tysięcy coś. Yy, że dzie, dzie, jeden i coś jeszcze było. Ale, bo to nie było samo dziesiątka, było coś tam jeszcze. No typ mizerze. No dobra, jestem tutaj. No kurde, zabił mnie mały. Mm. No i po co ja to wykorzystam? O kur... Ja to żrem. Nie, ty nie ma gówniaku. Ogólnie to jest tak, że jeżeli się zabije większego od nas, to wypada od niego, u niego mniej. Nawet gdy się zabije się mniejszego od siebie, to i tak dostaje się mniej, czy tam więcej. Nie wiem.
To jest kolejna seria, więc no w sumie będzie trochę tych serii. Jak już wiecie, jest z gry Blackcraft trzy D oraz Tap Tap Dig lub Da Dig. Nie wiem, ale ja mówię zawsze na to Tap Tap Dig. Planuję jeszcze jakieś na przykład, no nie wiem, ale będzie dużo tych gier. O, zabiłem typa. Om nom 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 nom. Ale to dobre. Słyszymy. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor. No bo mój czerwony. Na razie jestem największy teraz. O, prawie by czołówka była. Fajnie by było, gdyby była czołówka. Czy ktoś w ogóle gra jeszcze w Sliter kropka i o? Aha. Dobra, nie ma. O, na drugim miejscu jest Eat Me. No okej. Muszę znaleźć tego... Czekaj, co ja wiedziałem? Jep. Dobra, nie ma. Na drugim miejscu jest Eat Me. Więc trzeba go zjeść. Bo czemu nie? Muszę teraz... Czy ktoś kiedyś znalazł największego? No ja nigdy. A przynajmniej nie pamiętam. Kurde, no nie, mało mnie załatwił. Zobaczmy ten play online. O kurde. O, rzesz! O, Holender. Jestem D siedem K K zero. Promuję się na tym serwerze. Czy wam też się zawsze ścinało na, na online? No i zabił mnie. Dobra, zobaczmy jeszcze to. Muszę się wprawić. No kur... Czas cię zabić. No nie. Jeżeli jeszcze raz mi się wyświetli ta reklama, to się naprawdę wkurzę. Ale to tak porządnie. O. No nie! Ty dupo. A ten tutaj nadal jest Eat Me. Nie mogę się dać.
D siedem K K zero. A, nazwa. Znów ta walona reklama. Dobra, nieważne. No prawie. Zabij się. Przepraszam. No ty mały. No i po co ja to użyłem? Ty prawie było. Nie! Przepraszam. Ale nie, nie no, za każdym razem, gdy się zabiję, gdy ktoś mnie zabije, ja nienawidzę tej reklamy. Po co ona istnieje? Już mnie to bije. Niech już będą te reklamy, tylko proszę, nie ta. Najlepiej by było, gdyby nie było żadnych reklam. Hmm. Czy ktoś może we mnie, na mnie wpa- we mnie wpaść? Turk jakiś. Wejdź we mnie. Wejdź we mnie, Turk. Kurde. Grbarg. Bark. Bark. Weź. Weź mnie. Weź mnie. Kur. Bark. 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 No Jezu, Barkuś. Dlaczego? Bark. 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 No kurde, Barku. Przepraszam, że nadużywam tego, ale ja chcę, żeby we mnie wpadł. Bym miał dużo jedzonka. Tak! O nie, mały. O, dobra. Uff, w końcu Bark. Kurde! Nie. O, wiem. Nie.
Dlaczego w Slitherze nie ma takiego... Yy, takiej dżdżownicy? Będę to tak nazywać. Dlaczego nie ma? No ja nie wiem. Jest fajna. No na razie tylko biała. Kurde, Niemiec! Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Tak! A nie mówiłem? Nie będzie nam Niemiec pluł w twarz. Polska górą!
Polska górą!
No nie wiem. Tak! W końcu kogoś otoczyłem. Zabieram im miejsca. Tak. Żryj to. Żryj to. No. W końcu. Nie, nienawidzę tych małych gówniaków. No bo <laughs> zawsze się w nie wpada. O, na przykład taki mały. Trzeba na nie uważać. To jest najgorszy gatunek dżdżownicy na świecie. Nie wiadomo, kiedy w ciebie wpadnie. Na razie to ja się kieruję tutaj. Nie wiem po co. Szukam szczęścia. Jezu, prawie we mnie wle... Jak? Nie. Nie. No po co? Ty pro...
Albo dobra. Nie. Ja ich tu zamknę, jeżeli mi się uda. Do... Tak! Zamknąłem. Tak, kolejne się da. Bo większość z nich widzę i, i że nie ma sensu już więcej żyć, bo i tak się nie uwolnię. O, kolejny. Popełni. Kiście się tam. Nie uciekniecie. Boję o blisko. No w końcu. O mną. Ja. Który? Piąty! O! Jak miło! Może pobiję swój rekord. Fajnie by było. O kur... Muszę uważać na te małe gówniaki, bo teraz się kręcą wszędzie. D siedem K K zero tutaj jest na liście. Zjem sobie tego. Stary trik, ale bardzo pomocny. No, jeżeli się umie zrobić ten trik. Dawaj. Tak.
O żeż ty, ile się ich tu, ich tu kręci. Dobrze, że to nie jest tak jak w Snake'u, że jak się dotknie siebie, to już się umiera. Gdyby tak było, no to ten sposób by już nie działał. No, zamknąłem. Tym małego gówniaka. Łahaha. Nienawidzę tych gówniaków. Trzeba doprowadzić ich do szybkiej, do szybkiego wymarcia tego gatunku. Tak. W końcu to małe gówno nie będzie się nam pamiętało. Nie będzie się pamiętało po świecie. Jeżeli teraz coś mnie zabiło, to się naprawdę wkurzę i kończę odcinek. Jeżeli coś mnie teraz zabije, to kończę odcinek. Napiszcie w komentarzach też, jaki jest wasz ulubiony kraj. Bo mój oczywiście, że Polska. Jeszcze Polska nie zginęła. Niech żyje Polska. Pierwszy zabity. Pierwszy wpadł. Kurde, Szwajcaria. Myślałem, że ty neutralna. O kurde, Szwajcaria nie żyje. Zresztą. O, przy okazji jeszcze jakiegoś typa zabiłem. I jeszcze kolejnego. Nie, trzeba uważać. Kurde, gdy jest się takim wielkim, to ciężko jest yy, manewrować. Jak wiecie. Jestem na czwartym! Hurra! Jestem szczęśliwy. O. Kur... Dobra, om. Było dobre. Tam powinien być jeszcze moja końcówka. O, żeż ty.
Dobrze, lewa, prawa.
O, widzę, że wy już jesteście gotowi. To co? Kupujemy?
Tak! Pływaj.
Kończymy na dziś odcinek. I cześć.